Od oznaczania opakowań produktów numerami kupujących, aby wiedzieć, kto naśmiecił, po restaurację serwującą jedzenie z samolotów. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii, dzięki której zaoszczędzicie czasu na przygotowywaniu prasówki na WOS, jak również nie będziecie narażać się na niezręczną ciszę w towarzystwie z braku tematów do rozmowy. Startujemy z najciekawszymi newsami tygodnia. Numer 10. Fast foody najwyraźniej nie bez powodu nazywa się śmieciowym jedzeniem, bo w Wielkiej Brytanii najwięcej przydrożnych śmieci to właśnie opakowania z maka. Brytyjscy rolnicy postanowili zawalczyć z tym problemem, proponując, aby na każdym pudełku sprzedawanym w restauracjach typu drive-thru zapisywać numer rejestracyjny samochodu klienta. Proste rozwiązanie, ale jedynie takie mogą zadziałać na prostych ludzi, którzy wyrzucają śmieci przez okno. Numer 9. Pewna meksykańska rodzina zauważyła, że ich kot notorycznie od 2 lat wybywa z domu na kilka dni. Z początku myślała, że robi to, aby polować. Jednak kiedy pewnego dnia Pixie wrócił do domu w nowej obroży, właścicielka Mary nabrała podejrzeń i włożyła pod nią kartkę z wiadomością, że kot nazywa się Pixie i chyba ma 2 domy. Podejrzenia zostały potwierdzone, kiedy kilka dni później kot wrócił do domu z odpowiedzią od innych właścicieli, którzy z kolei nazwali kota Juaracze i również zastanawiali się, dlaczego ich kot znika na tak długo. Przyznajcie, ciekawa historia. Brakowałoby jeszcze jakiegoś love story i już można by nakręcić film. Numer 8. Linie lotnicze AirAsia jako pierwsze na świecie otwierają sieć restauracji fast food, w których będą serwować jedzenie z samolotów. Być może samolotowe jedzenie nie należy do najlepszych, ale z pewnością dobrze się kojarzy, przywodzi wspomnienia z podróży i wzmaga potrzebę kolejnych. W pierwszej restauracji w Kuala Lumpur serwowane są już te same posiłki co podczas lotów, zapakowane jednak w eleganckie opakowania. Numer 7. Transseksualna aktywistka Jessica Janif zasłynęła pozwem do Trybunału Praw Człowieka po tym, jak jakaś biedna dziewczyna pracująca w salonie kosmetycznym dla kobiet nie zgodziła się na depilację jej pamiątki po czasach, kiedy była jeszcze mężczyzną. Teraz za odmowę przyjęcia zamierza pozwać również jakiegoś ginekologa. Wiecie, lekarza od żeńskiego układu płciowego. Jak ironizują internauci, moja lokalna galeria sztuki odmówiła wymiany oleju w moim samochodzie. Czy też powinienem złożyć pozew? Numer 6. Indyjski farmer Srikant Gowda przemalował swojego psa na tygrysa, aby ten odstraszał małpy, które niszczyły jego uprawy na polu. Rolnik zaczerpnął pomysł od swojego kolegi po fachu, który jako odpowiednika rodzimego strachu na wróble używał lalki tygrysa. Gouda poszedł jednak o krok dalej i stworzył tę bestię ze swojego psa, który najwyraźniej okazał się bardzo dobrym aktorem, Bo po małpach ani śladu. Numer 5. Krytyk jedzeniowy Tom Sietsema podczas prowadzenia streama w jednej z restauracji ujawnił znacznie więcej niż swoje odczucia smakowe. Pewna kobieta bowiem wypatrzyła w lokalu swojego męża w towarzystwie obcej kobiety. Postawiony przed niezbitymi dowodami w postaci screenów z transmisji facet przyznał się żonie do tego, że miał z tą kobietą romans. I to się nazywa odkrywcza recenzja. Numer 4. Na najnowszych targach CES zaprezentowano magiczne szachy rodem z Harry'ego Pottera. A to dlatego, że ich pionki przesuwają się po planszy samodzielnie. Możecie sterować nimi ręcznie, jak i za pomocą aplikacji w telefonie. A najlepsze jest to, że nie musicie mieć przed sobą fizycznego przeciwnika, aby grać. Szachownica wyposażona jest w sztuczną inteligencję lub może połączyć Was z innymi graczami z internetu. Numer 3. Coraz więcej właścicieli sklepów w Polsce wypina się tyłkiem do głupich przepisów o zakazie handlu w niedzielę. Na warszawskiej Białołęce powstał właśnie pierwszy bezobsługowy Carrefour w Polsce, w którym zakupy można robić również w niedzielę niehandlowe. Co prawda jest to nic innego jak pomieszczenie ze zwykłymi maszynami vendingowymi, jednak możecie w nich zakupić naprawdę rozmaite produkty, wliczając w to makaron, mleko, sos do spaghetti, a nawet kiełbasę śląską. Cóż, Solidarność chciała dać pracownikom wolne w niedzielę, ostatecznie da im wolne we wszystkie dni tygodnia, bo jak się ten pomysł przyjmie i rozwinie, to już żaden sklep nie będzie potrzebował pracowników. Numer 2. Konkurencja nie śpi, więc Lidl także stawia na innowacje. W tym przypadku chodzi o znakowanie warzyw i owoców światłem zamiast plastikowymi etykietami i naklejkami. Tak zwane warzywne tatuaże są podobno bezpieczne, nie zmieniają struktury i wartości odżywczych produktu, a jednocześnie pozwalają umieścić na nim wszelkie potrzebne informacje bez wykorzystywania tak bardzo znienawidzonego ostatnio plastiku. Numer 1. W Tunezji o mały włos nie zaakceptowano pracy doktorskiej dowodzącej, że Ziemia jest płaska i znajduje się w centrum wszechświata. Na szczęście doszło do wycieku, dzięki któremu zapobiegnięto kompromitacji uczelni. Bo wyobrażacie sobie grupę poważnych profesorów słuchających argumentów na temat płaskości Ziemi sformułowanych na podstawie m.in. informacji z Koranu? Okej, tym płaskim jak nos boksera akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich newsów. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!